Polonet! Witam Was tu Polonet w kolejnym odcinku, jest ze mną Kuba.
Cześć, siemanko.
I dzisiaj będziemy opisywać mojego własnego konstrukcji komputerka i lodzika Kuby. Teraz go opisujemy.
Dwóch ludzików, kurwa. Tak, do tego potrzebne jest takie coś z Lego Ninjago.
Dwóch ludzi.
Widzicie przecież sami. Takie coś z tamtej dawnej serii. Takie coś, czarne spodenki, które można spotkać wszędzie.
Spodenki. Między innymi w dupie.
No, na dupie. Tu mamy takie coś, wsadzamy tak. Nakładamy na to jetpaczki z Jango Fetta.
Jetpacki.
Głowę Jango Fetta.
Lub Boba Fetta ma taką samą praktycznie.
Ta. Bierzemy taki hełm.
Może być inny.
No trzymaj tą rzecz na kamerę.
Może być z klona, może być hełm klona.
No, nakładamy tak, widzicie? Tak, tak, że się głowa rusza. Tak, o. Jest prosto. Bierzemy to. Wkładamy mu tu w rękę pistolecik Jango Fetta.
Pistolet.
Tak, o.
Jeden oczywiście.
Jeden. Bierzemy i dajemy mu taki słaby pistolet. To jest znaczy kranik.
Kranik, którego znaczy pewnie z poprzedniego odcinka też był.
No. Takie oto coś. Nie wiem, co to jest.
To jest jakby taka tarcza, tak?
No, przepraszam, bo źle go wczepiłem. Trzeba go tak wczepić.
Kranik.
Tak. Widzicie? Tak, ludzie. Tak trzeba wczepić. O. Później wkłada się w niego, na niego to. O, tak.
Tą tarcza może być jak obojętna, tak? Nie musi być identyczna.
No, tylko żeby była przezroczysta. Tak, ją dajemy. Później bierzemy to. Ten przycisk taki.
Czerwony.
I nakładamy na niego. Najpierw nakładamy na niego takie coś. Widzicie? Takie coś. O, tak robimy. I później nakładamy na niego takie coś. Widzicie? Jakby ulepszenie. I nakładamy go tu. I oto mamy ludzika. Z tarczą. I działkiem. I dwoma działkami.
Dobra, to robocik już...
To jest gotowe.
Robocik jest gotowy i teraz przejdźmy do mojego komputerka. Widzicie tu masę elementów, tak? Poczekajcie chwilę, poproszę kuzyna, żeby podtrzymał telefon.
Tak,
Sorry, że przekręcam, ale tak muszę.
dobra, potrzebny będzie taki elemencik z Lego Star Wars. To było z takiego statku, tak? Przyczepiamy taki element. Możecie go wszędzie spotkać. Byle jakiego koloru. Przyczepiamy tak. Do tego doczepiamy taki elemencik i drugi taki po drugiej stronie. Nie bierzemy takie coś. Nie wiem, co to jest. Przyczepiamy do tego czegoś. Tak jak to widzicie. I bierzemy takie kuleczki dwie.
Poczekaj, czekaj, nic nie widać.
Bierzemy takie dwie kuleczki, które przyczepiamy tu. O, tak to wygląda. Z dołu wygląda tak.
Dasz?
Teraz bierzemy to tak. To przyczepiamy. To może być byle jakie. Akurat ja miałem takie. Zobaczcie.
Nie podkładaj tak blisko kamery, bo tu nie widać nic.
Takie coś. Tak, przyczepiamy to jako siedzisko, żeby ktoś mógł sobie siąść. Tak, i teraz tak. Bierzemy taki element, możecie w każdych zestawach taki element powinien występować. Jak go nie macie, to nic się nie stało. Dobra, przyczepiamy tutaj taki blat, jakby. Blat, poczekajcie, nie tak, tak. Przyczepiamy tu taki blat. Tutaj dajemy taką klawiaturkę, można to nazwać pilotem, o tak to wygląda. Może tam trochę niżej. Tak, teraz przyczepiamy tu taki element. Tak jak przyczepialiśmy. Mogą być te wszystkie elementy obojętnego koloru. To nie jest wyznaczony. A poczekajcie, jeszcze nie. Jeszcze nie ten. Tu trzeba ten taki czerwony. Może być też obojętnego, wszystko obojętnego koloru. Tutaj ten. Takie coś. Komputerek. Tutaj guziczki też mogą być obojętnego, ale najlepiej, żeby były przeźroczyste. I wsadzamy tą płytkę tu. To zamykamy i nasz komputerek gotowy. Możemy tu posadzić ludzika. Tak się prezentuje.
Okej, a teraz pokażemy ludzika mojego pomysłu.
Tak. Przejdźmy do tego ludzika.
On wygląda tak, a jak go zbudować, to wam powiem. Potrzebne są takie dwa pistolety od Jango Fetta.
Poczekajcie chwilę.
W każdym zestawie są zapasowe.
Poczekajcie jeszcze chwilę. Kuzyn rozbierze, a ja wam pokażę mój nowy napis.
Tak się prezentuje. Mogliście już go zauważyć na początku, ale dobra. Przejdźmy do Kuby Ludzika.
Bierzemy jedne nóżki Boba Fetta z zestawu Star Wars z jakimś gościem i od Jango Fetta z zestawem, no takim koszulka w jakimś tam zestawie.
Koszuleczka.
Wkładamy je tak.
Łączymy.
Łączymy, no. Nakładamy na to jetpacka. Ten już jest trochę gorszy, ale nic złego, bo mój kuzyn chciał go pomalować na czarno, ale się zmył.
Żeby był czarny, ale nie wyszedł. Nie wyszedł.
Taką głowę. Nie wiem od czego.
Uśmiechniętego ludka, widzicie? Jeszcze wam tu przybliżę. Dobra.
Taką czapkę.
Od Jango Fetta.
Jango Fetta. To chyba antenkę od Jango Fetta.
Antenkę.
Od Jango Fetta antenkę.
Jango Fett.
Django. Bierzemy taki pistolecik. Wkładamy go tak.
I drugi tak samo.
I drugi wkładamy tak. Nie no, żartuję. Chciałem, żebyście oglądali. Subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę. Jak wam się podobało, to łapki w górę. I będziemy dzięki temu
Kręcić więcej filmów.
ci więcej filmików. A teraz pokażemy wam naszego robocika, którego opiszemy w następnym odcinku.
Tak.
Cześć!
Cześć! I jeszcze takie małe info. Ten robocik będzie na pewno opisany w następnym odcinku. Nie tak jak jakieś różne rzeczy, ale cześć, siemanko.